Za wami perfekcyjny start. Trzy mecze, trzy zwycięstwa, dwa pierwsze na styku, ale dzisiaj bardzo pewnie. Co zdecydowało o tak wysokim zwycięstwie?
No przede wszystkim nowe nabytki mamy w zespole. Sam jestem w sumie nowym nabytkiem, <laughs> chociaż grałem cały pierwszy sezon, ale dalej się uważam trochę za świeżaka w tej drużynie, która już w sumie kilkanaście lat gra. Mamy dwóch zawodników młodych, przynajmniej jeden z nich, akurat Tymoteusz, któremu dzisiaj polała się krew z nosa, tak widać jak walczy. No chłopak nam kręci piłkę, generalnie fajnie gra i, i bardzo nam się teraz przydaje, choć co prawda dwa mecze zagraliśmy bez naszego lidera, który jest teraz kontuzjowany, tu go pozdrawiamy, Radziu, żeby wracał do zdrowia, bo kolano mu niestety zostało kontuzjowane. No ogólnie zespół, duch, duch w zespole. Fajnie gramy, chłopaki, jest dobra atmosfera, nikt na siebie nie krzyczy, chyba że ze złości i właściwie tylko to można powiedzieć. No, no co, no, no już się trochę poznaliśmy, ja do, dołączyłem do chłopaków, to ich poznaję dopiero, ale w sumie kolektyw jest, trzon drużyny jest, no i jest przede wszystkim duch po dwóch, po dwóch wygranych meczach, ten trzeci dzisiaj już taki, no można powiedzieć, że łatwiejszy, no ale jak już siadło, to siadło. Także no wydaje mi się, że tak, no wydaje mi się, że jesteśmy, do, powiedzmy tak, no w dobrych nastrojach, chyba to najbardziej, nie?
W poprzednim sezonie, tym wiosennym, nie udało wam się utrzymać. Spadliście do, do trzeciej dywizji. Ambicje N D B sięgają wyżej?
To zawsze chyba drużyna próbuje sięgnąć wyżej. Co prawda w pierwszej lidze, no to nie ukrywam, dostawaliśmy niezłe lanie, ale wygraliśmy pierwszy mecz, z tego jesteśmy dumni, mecz honorowy, mecz o wszystko, mecz, mecz o honor. No cóż, no nie szło nam trochę, no to było widać bardzo, no niestety, no ale tak, tak wydaje mi się, że, że w, w drugiej lidze pójdzie nam trochę lepiej, jest trochę mniej, mniej ciśnienia w zespole. Ja sam nie ukrywam, że jestem już starym zawodnikiem, <laughs> więc mi się łatwiej gra w drugiej lidze. Ale no, jeśli awansujemy, jeśli nam się uda po takim dobrym starcie, jeśli nie, nie opadniemy i uda nam się awansować, no to znowu się zmierzymy, no, zobaczymy jak będzie, ale z tą nową drużyną, tu z chłopakami nowymi mam nadzieję, że, że nasze ambicje przerosną, przerosną zespół i zobaczymy co będzie. Także, także wydaje mi się, że no, będzie dobrze, no. Będziemy walczyć w każdym meczu.
W naszej rozmowie dużo o doświadczeniu. Wy jesteście częścią ligi od, od dziesięciu lat i rośliście z roku na rok razem z nią. Co myślicie o zmianach, które zaszły przed, przed jesiennymi rozgrywkami?
Chodzi o zmiany w, w, w lidze jako ogólnie, czy chodzi o... Znaczy w ogóle liga, liga wygląda bardzo profesjonalnie tutaj i generalnie no jest, jest, jest taki duch rywalizacji, kiedy przychodzimy grać, to, to czuje się, że tu się gra o coś, prawda? Nawet mecze takie, e, które się wydają, no jakby przychodzili niedzielni kopacze, nagle się okazuje, że, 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 jest, że jest gra o wszystko, jest ta adrenalina, jest ten dreszczyk. On zawsze tutaj był, ale mam takie wrażenie, że z roku na rok ta liga po prostu rośnie w taką bardziej W ten, ten, to, to, to poczucie profe, profeski takiej, która tutaj się kręci, kibice, e, zainteresowanie ogólnie, no, no cała ta otoczka naprawdę robi robotę. Dzięki temu też jak my przychodzimy grać, to czujemy się bardziej zmobilizowani do rywalizacji, każdy nie odpuszcza, każdy walczy. No nawet, nawet nie to, że te kamery YouTube i tak dalej, tylko po prostu człowiek jest e, zmotywowany do gry, bo, bo to wszystko fajnie wygląda i naprawdę się fajnie czujemy. Także generalnie no gramy w tej, drużyna N D B już od, od, od wielu, wielu lat jest tutaj częścią. Ja co prawda do niej dołączyłem niedawno, bo grając wcześniej w, w, w Ninja Football, długo, dużo sezonów, no i po tym transferze generalnie, no jestem, jestem też dobrej myśli, że w naszej, skomponuję się w zespół i będziemy z chłopakami po prostu dobrze się bawić. Każdy przychodzi pograć, każdy przychodzi się dobrze bawić, no i ta rywalizacja, więc jest pełen pakiet.